Cześć wszystkim, ja jestem Hoverr, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam zaprezentować spoilery odnośnie zmian, które nas czekają w najbliższym czasie. Z góry zaznaczę, że przedstawione dzisiaj filmy nie są mojego autorstwa, więc w opisie filmiku będziecie mieli podlinkowany kanał, gdyż w tym filmie będę się odnosić, jak ja to widzę, jak mi się podobają niektóre rzeczy, a być może będziecie sobie chcieli zapoznać się z tymi nowościami bez mojego komentarza, także zapraszam Was do oglądania. Pierwszą zmianą, która nas czeka w najbliższej aktualizacji, która będzie 22 stycznia, to jest powrót bazaru, czyli kolejne zniżki na kolejne rasy. Rasy, które będą na tym bazarze, to jest koń fiński, Haflinger, Shire i kop irlandzki, więc myślę, że jak najbardziej spoko opcja. Kolejną zmianą, jaka nas czeka 29 stycznia, to są nowe wyglądy naszej stajni w stylu średniowiecznym i tutaj właśnie chciałabym Wam pokazać, jak to wygląda na filmiku. Kolejną zmianą, która nas czeka, to już dotyczy właśnie tego średniowiecza, które wróci na Jorvik. To są dwa nowe wyścigi, które również możecie zobaczyć na filmiku.
Trzy nowe smoki. Jeszcze niestety nie mamy ich tekstur, nie są one wiadome, jak będą wyglądać. Natomiast jest tylko informacja o tym. Również do gry zostaną dodane 5 nowych setów dla postaci, jak i dla naszego konia, które również są widoczne na tym filmie.
26 lutego będziemy mieli dostęp do nowego zadania polegającego na łucznictwie. Oraz na spoilerze mamy jeszcze jedną informację, że mają być dodane dwa nowe magiczne konie, natomiast ich wygląd jeszcze nie jest znany. Mamy tylko informację właśnie, że one będą i są dostępne opisy tych koni na filmiku.